Jastrzębie postawił od samego początku w pierwszym secie bardzo mocne warunki na serwisie. I przez to, że tak powiem, troszkę nas to może być może sparaliżowało, bo weszli, chcieliśmy fajnie wejść w mecz, a tutaj Jastrzębianie tak zagrywali, że po prostu nie mogliśmy sobie z ich zagrywką poradzić i nam od razu odskoczyli. Może to na, troszkę nam podcięło na pewno skrzydła, ale próbowaliśmy wrócić do tego meczu, no ale się nie udało. W drugim secie było podobnie, mieliśmy w, w, w połowie dobry moment, ale no niestety jakoś te nam punkty w końcu uciekły. Też mogliśmy w wielu elementach zagrać lepiej. Przyjechaliśmy tutaj, żeby się fajnie pokazać, pograć z mistrzem Polski, bo to naprawdę fajny przeciwnik. Nie, nie codziennie się gra z takim zespołem, więc też bardzo cenne doświadczenie dla nas i chcieliśmy tutaj się zaprezentować jak najlepiej. No ale nie wyszło nam, taki jest sport niestety. Bo tutaj my mieliśmy też swoje problemy w pierwszej akcji ze skończeniem piłki i przebiciem się przez blok. Myślę, że oczekiwaliśmy więcej, ale staraliśmy się nie poddawać i walczyć do samego końca.
M K S Ślepsk Malow Suwałki. Razem możemy więcej.